i upadłych odzwierciedla się w obecnej grze geopolitycznej. To zestawienie nie jest powierzchowne, to strukturalna analiza pokazująca, dlaczego narracja biblijna pojawia się w Q wielokrotnie. Porównanie Księgi Henocha do działań Trumpa i operacji Q. Najważniejsze powiązania i archetypy. 1. Henoch to łącznik, który utrzymuje wiedzę z wyższego poziomu. Rola Trumpa w operacji Q spełnia podobną funkcję. W księdze Henocha bohater pełni rolę pośrednika między wymiarem boskim a ludzkim, świadka ukrytej wojny, ujawniającego ludziom to, czego nie wolno było im powiedzieć, człowieka wybranego na czas przesilenia. Q, a także Trump mówią wprost. You are watching a oglądacie biblijną operację. W ruchu Q Trump jest łącznikiem, kanałem przekazu, zadaniem w planie, który przewyższa zwykłą politykę. Wielu wierzących w Q widzi, że jako narzędzie wyższego planu, widzi go jako narzędzie wyższego planu, dokładnie jak Henocha. 2. Upadli strażnicy, czyli Kabała i Deep State. W księdze Henocha upadli mieszają się z ludźmi, korumpują struktury władzy, przekazują zakazaną wiedzę, technologia, alchemia, kontrola, tworzą system niewidzialnej dominacji, wykorzystują ludzkość, handlują ludźmi, deprawują świat. To jest niemal identyczne z opisem Deep State w narracji Q. CIA, MI6, Mossad, globalne banki, korporacje farmaceutyczne, elity finansowe, handlarze ludźmi i pedonety, skorumpowane rządy, Hollywood, Big Tech. Q pisał, ich moc wynika z tajności. Oni uświęcają ciemność. 3. Archaniołowie. Białe kapelusze, sojusz militarny. W księdze Henocha archaniołowie Michał, Gabriel, Rafał, Uriel otrzymują mandat oczyszczenia ziemi, wykonują boski plan, gdy ludzka cywilizacja jest na krawędzi upadku, mają prawo interweniować dopiero po osiągnięciu punktu krytycznego, nie działają chaotycznie, wykonują precyzyjną operację. To idealnie pasuje do roli wojsk USA, Space Force, czyli wojsk kosmicznych, sił kosmicznych, NSA, białych kapeluszy, czystki w strukturach świata, Arabia Saudyjska, Watykan, USA, Wielka Brytania. Q pisał: jedynym rozwiązaniem jest wojsko. Military is the only way. We are saving Israel for last. Zachowujemy Izrael na koniec. You are watching the largest covert operation in history. Widzimy największą ukrytą operację wojskową w historii. Archaniołowie to frakcja światła działająca w porządku, nie chaotycznie. To jest opis operacji wojskowej, nie polityki. 4. Henoch opowiada o ujawnieniu, rozliczeniu potencjałów. Trump i Q. O, nie będę już chyba dalej czytał, bo się wiele powtarza. A może to, motyw storm. Wszystko się zgadza. W księdze Henocha nadchodzi wielka burza, oczyszczenie, upadek struktur ciemności. Trump. To jest cisza przed burzą. Reporterzy. Jaki sztorm, panie prezydencie? Trump. You will see, you will find out. Czyli zobaczysz, jaki sztorm. Q. Q, cytat z Q. Sztorm nadszedł. W Henocha burza to operacja duchowa. W Q burza to operacja militarno-informacyjna.